Cześć! To jest 28 raz, w którym próbuję nagrać jakiśkolwiek początek i nie wychodzi mi. Dobra, jeszcze raz. Teraz nie mam pojęcia, jak zacząć, więc po prostu nie będę zaczynać. Ominę ten bardzo niezręczny moment i po prostu pogłaszczę kwiatka. Dzisiaj znowu chciałabym nagrać filmik o tym, jak przygotowuję domowe kosmetyki w myśl tej idei, którą chciałabym kontynuować. A ta idea to jest idea pod tytułem nie musisz się na czymś znać, <laughs> żeby to robić. Czasami jeżeli masz w sobie taką chęć, by coś robić, to rób to, mimo że jakby jest ciężko i nie wiesz, jak to robić i nie masz pojęcia, jak zacząć, to rób to, jeśli chcesz. Więc dzisiaj znowu chciałabym zrobić domowy kosmetyk. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałabym jeszcze zacząć trochę z innej strony. Dzisiaj chciałabym zastanowić się nad faktem, dlaczego jeżeli wpisuję w wyszukiwarkę, dlaczego ludzie się malują, wyskakują mi i jedynie wyniki, dlaczego kobiety się malują, albo dlaczego ludzie malują po murach. Co stało się z rolą mężczyzn w całym tym makijażowym przedsięwzięciu? Przecież wszyscy wiemy, że ludzie malują się już od czasów najdalszych i najodleglejszych. Wszyscy wiemy, jak wyglądają postacie na hieroglifach. Hieroglifach? Hieroglifach. Jak wyglądają postacie na tych malowidłach ze starożytnego Egiptu. Ludzie, niezależnie od płci, mają bardzo mocny i wyrazisty make-up. To tam prawdopodobnie zaczęło się to kocie oczko, które dzisiaj wykonujemy eyelinerem. Potem te wszystkie portrety, na których wielcy hrabiowie i hrabiny wyglądają na po prostu bardzo bielutkich i bardzo bladych, tak jakby w ogóle w krainie, w której mieszkają, nie było słońca. A nie było to, wydaje mi się, spowodowane brakiem słońca, a po prostu bardzo dużą ilością pudru. A w czasach Ludwika XVI mam wrażenie i mężczyźni, i kobiety urządzały sobie wręcz międzypłciowe zawody, kto nałoży na siebie większą ilość pudru, różu czy sztucznych pryszczyków, pieprzyków, peruk. Czyli makijaż był obecny od początku naszego jestestwa ludzkiego. Mężczyźni malowali się od zawsze. Dlaczego więc w XXI wieku w Polsce widok umalowanego mężczyzny jeszcze ciągle dziwi? I ja na przykład mam wrażenie, że to już w ogóle są stereotypy, które nas nie dotyczą, że to wszystko już jest przeszłość i teraz to już każdy może być kim chce i tak dalej. Ale jednak do całego tego wywodu zainspirowały mnie jakieś obserwacje sytuacji społecznych. I pamiętam, jak byłam kiedyś na takim festynie z okazji Dnia Dziecka. No i wiadomo, jak na takich festynach był cały wianuszek dziewczynek dookoła stoiska z Malowaniem paznokci, gdzie pani kosmetyczka malowała paznokcie w jakieś super wzorki za darmo, więc jakby ja razem z tymi dziewczynkami stałam w tej kolejce długo i wytrwale, żeby te paznokcie też mieć umalowane, no wiadomo. W każdym razie obok mnie stała mama z dwiema córkami i z synkiem. I po jakimś czasie, jakby rzeczywiście staliśmy tam dosyć długo, więc po jakimś czasie ten chłopiec powiedział, że też chce mieć pomalowane paznokcie. On też czekał w tej kolejce, więc dlaczego nie? I reakcja mamy na to, że ten synek powiedział, o, to ja też chcę mieć pomalowane paznokcie, była wręcz zniewalająca. <laughs> Dlatego
Synku, no przestań, przestań ty. No nie żartuj, nie żartuj.
coś takiego. Powiedziała dosłownie, że jakby nie mógłbyś spać w domu, gdybyś miał pomalowane paznokcie. Pomyślałam sobie, ale dlaczego? Jakby dlaczego on nie mógłby spać w domu, dlatego że ma pomalowane paznokcie? Ten chłopiec stał po prostu w kolejce razem ze swoimi siostrami i mamą. Czekał na to, żeby <laughs> dostać rzecz. I dlaczego on nie może jej dostać? Kiedy utarło się, że prawdziwy mężczyzna to mężczyzna, który się nie maluje, a kobieta to taka kobieta, która właśnie potrafi się pięknie umalować i potrafi o siebie zadbać. Mężczyzna lepiej w ogóle nawet, żeby o siebie nie dbał, mam wrażenie. Ostatnio zaczęłam oglądać koreański serial i pewnie to jest oczywista rzecz, ale ja jakoś o tym nie słyszałam, że aktorzy koreańscy mają taki wręcz pełny makijaż. To znaczy ja oglądając ten serial widzę, że aktor jest bardziej umalowany niż aktorka obok niego. Z tego, co czytałam, jeżeli ktoś w Korei się maluje, jeżeli jakiś mężczyzna się w Korei maluje, to to nie jest aż tak niezwykłe. To znaczy nie jest to jakaś reguła, ale tam mężczyźni dużo bardziej dbają o swoją twarz. Więc to jest ciekawe, że ten model piękna na całym świecie jest tak różny, a jednocześnie my utknęliśmy tak bardzo w tym swoim przeświadczeniu, że mężczyzna nie powinien się malować, że mężczyzna nie może się malować, bo jak to? Przecież nie może, jakby, jeżeli będzie umalowany, to nie będzie mógł spać w domu, więc to jest jakby jasna zależność. Ale kobieta powinna się malować. Kobieta powinna wiedzieć, jak to robić. I teraz przechodzimy do tego momentu, w którym będę wspinać się na wyżyny swoich możliwości, będę stawać na rzęsach. Będę dzisiaj robić właśnie ten domowy kosmetyk, o którym mówiłam na początku. I dzisiaj chciałabym, żeby to było domowe serum regenerujące do skóry właśnie problematycznej. Nie mam pojęcia, czy mi to wyjdzie, dlatego że robię to pierwszy raz, więc <laughs> może być ciekawie. Pierwsza rzecz, której potrzebujemy, to jest hydrolat rumiankowy. Oczywiście też przepis nie jest w ogóle mój, więc też nie będzie to stricte jakiś tutorial. Wiem, że tego hydrolatu rumiankowego musimy dać 8,5 grama. A do hydrolatu rumiankowego dodajemy pół grama alantoiny. Teraz niacynamid. Dodamy go 1,5 grama.
Ja należę do osób, które tak jakby nie przemyślą, zanim coś zrobią, <laughs> więc tutaj może być dużo rzeczy, na które jeśli spojrzycie, to pomyślicie, Boże, co się dzieje? Ale tak. Teraz trzeba to rozmieszać bardzo mocno. Najlepiej z pieniaczem do mleka, ale ja nie mam takiego urządzenia, więc po prostu posłużę się takim czymś. No, jest to jakoś wymieszane. Musimy też dodać 10 gram żelu hialuronowego. To już w ogóle ma bardzo fajną konsystencję, w sensie takiego właśnie lekkiego serum. Zaraz dodamy resztę składników. Teraz dipantenol. Dodamy też 5 gramów żelu aloesowego.
Teraz mieszaj, oj, mieszaj, aj, aj, dokładnie mieszaj, oj, mieszaj, aj, aj. Idziemy w dobrym kierunku, idziemy w
Przy robieniu domowych kosmetyków pojawia się na pewno pytanie, czy to się w ogóle opłaca i czy warto. Czy się opłaca? Nie wiem, dlatego że na pewno zakupienie wszystkich składników jest dosyć drogie, ale też mam poczucie, że z takiego małego słoiczka jakiegoś tam składniku możesz zrobić naprawdę sporo tych kosmetyków. To znaczy teoretycznie jest to drogie, ale wydaje mi się, że to się kalkuluje, w sensie, że to wychodzi mniej więcej na to samo. A na pewno plusem jest to, że możesz po prostu wiedzieć, co jest w Twoich kosmetykach i możesz dopasować kosmetyki jakby idealnie do siebie, do swojej cery i do swoich potrzeb. Teraz więc będziemy przelewać serum do buteleczki. Tak wygląda nasze serum i jest ono, nie mam pojęcia jeszcze jakie, dlatego że jeszcze go nie próbowałam. To jest serum, ale wróćmy też do tematu, który zaczęłam na początku. Nie wiem, czy to jest turbo najbardziej oczywisty fakt, że kolor różowy nie zawsze był kolorem damskim, a wręcz przeciwnie. Kiedyś był właśnie kolorem męskim, dlatego że jest pochodnym purpury, czerwonego, czyli takim kolorem władzy. I też jest jaskrawym kolorem, który kojarzony był z siłą, więc przypisywany był właśnie mężczyznom i chłopcom. A co ciekawe, to niebieski był dziewczęcym kolorem, dlatego że to są barwy maryjne. Więc to jest ciekawe, że te rzeczy, które są przypisywane stricte kobietom w dzisiejszych czasach, nie zawsze były tylko i wyłącznie kobiece. Więc ciekawi mnie, jak łatwo można stworzyć jakąś taką ramę społeczną, w którą wszyscy wskoczą i będą w niej tkwić, nie zastanawiając się nad tym, że tak naprawdę to Dzisiaj zrobiłam filmik o tym, że robię domowy kosmetyk i zanim tutaj usiadłam, zastanawiałam się, czy gdybym była mężczyzną i chciała zrobić ten sam filmik, to czy od razu z automatu miałabym bardziej negatywne opinie na temat tego filmu? Myślę, że warto już zmierzać do konkluzji powoli. W sumie nie ma żadnej konkluzji. To jest też ciekawe, warto to zauważyć. Nie ma konkluzji, jest pytanie, czy te wzorce, które znamy, zawsze były wzorcami. Nie mam pojęcia już, co powiedzieć. Chyba się już wyczerpałam.
D-serum. D-serum. D-serum to luksus, na który zasługujesz. Pomoże Ci chronić Twoją cerę przed nią samą. Wow! Piękno z natury. Idealne do ciast i deserów. Ćwicz z nim swobodnie. D-serum jest bezglutenowe, odpowiednie dla wegan. D-serum. Wybór konsumentów 2020. D-serum. Polecam. Weronika Bogdan.